Celem naszych badań jest analiza molekularna mikrobiomu jamy ustnej i polimorfizmu genomu jądrowego u 12-letnich dzieci z chorobą próchnicową z województwa zachodniopomorskiego. Planujemy naszymi badaniami objąć około 800 dzieci z naszego województwa. W patomechanizmie choroby próchnicowej jedną z głównych ról odgrywa mikrobiom jamy ustnej, czyli bakterie próchnicogenne występujące w środowisku jamy ustnej oraz podatność tkanek zmineralizowanych zęba na proces demineralizacji. Zidentyfikowano już bardzo wiele szczepów bakteryjnych odpowiedzialnych za rozwój choroby próchnicowej. Natomiast, jak naukowcy podkreślają, jeszcze nie wszystkie szczepy zostały określone i konieczne są dalsze badania, co w związku z tym czynimy. Wyniki przeprowadzonych badań przyczynią się do określenia znaczenia składu mikrobiomu jamy ustnej oraz wybranych polimorfizmów genetycznych oraz ich wzajemnej korelacji w kształtowaniu predyspozycji do choroby próchnicowej. Dodatkowym aspektem naszych badań będzie ocena stanu narządu żucia u dwunastolatków z naszego województwa, co już możemy powiedzieć, jest on bardzo niezadowalający. Każde zbadane przez nas dziecko otrzymuje pisemną informację na temat stanu zębów, a więc występowania ewentualnych ubytków próchnicowych, stanu przyzębia, higieny oraz występowania ewentualnej wady zgryzu. Pierwszą trudnością, jaką napotkaliśmy podczas realizacji naszego projektu, była konieczność wyłonienia wykonawcy badań laboratoryjnych w drodze przetargu, ponieważ zajęło nam to prawie rok. Drugą przeszkodą była oczywiście pandemia, w której zamknięte zostały szkoły. Badania nasze przeprowadzamy w szkole i zamknięcie szkół spowodowało, a właściwie uniemożliwiło przeprowadzanie nam badań. Nawet po powrocie dzieci do szkół mieliśmy czasami problemy, ponieważ klasy były momentami objęte kwarantanną, co również utrudniało nam i uniemożliwiało przeprowadzenie badań. Trzecim problemem, z jakim się spotkaliśmy, była niechęć rodziców do objęcia naszymi badaniami ich dzieci.
Mam nadzieję, że uda nam się zidentyfikować kolejne nowe szczepy bakterii próchnicogennych oraz określić, czy występuje związek pomiędzy pewnymi polimorfizmami genetycznymi a składem mikrobiomu jamy ustnej. Nasze badania mogą przyczynić się do opracowania nowych, jeszcze bardziej skutecznych metod profilaktyki próchnicy, która dotyka prawie 80% dwunastolatków i 100% osób dorosłych. Jest uznawana za chorobę cywilizacyjną i główną przyczynę utraty zębów.
Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie. PUM to Szczecin.